Dzień dobry wieczór, witajcie. Początek roku dwa tysiące dwudziestego piątego, więc to czas na podsumowanie minionego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeśli chodzi o naszą fotowoltaikę, <clears throat> muszę przyznać, że grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego miło zaskoczył, mimo kilkunastu ciemnych, pochmurnych dni bez słońca. Końcówka miesiąca była bardzo, przynajmniej tutaj u nas na Śląsku, bardzo ładna, słoneczna i dzięki temu mamy w grudniu wynik najlepszy, odkąd mam instalację fotowoltaiczną. Jeżeli chodzi o nasze instalacje on-gridowe, to w grudniu wyprodukowały one dwieście dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin energii elektrycznej, <clears throat> a w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym aż dwanaście tysięcy dwieście jedenaście kilowatogodzin energii elektrycznej. Ponieważ mamy ogrzewanie elektryczne, <clears throat> to w grudniu z sieci pobraliśmy tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin, a wysłaliśmy całkiem nieźle, bo niemal sto siedemdziesiąt kilowatogodzin energii elektrycznej. A autokonsumpcja, co nie dziwi, nie powinno dziwić, to czterdzieści trzy procent, no bo jak mamy ogrzewanie elektryczne, no to sporo energii, którą produkujemy w ciągu dnia, konsumujemy na bieżąco. To jeśli chodzi o instalacje on-gridowe. <clears throat> Jeżeli chodzi o instalację off-gridową, to tutaj sytuacja wygląda tak, że w grudniu z tej małej instalacji hybrydowej z niemałym już, muszę przyznać, magazynem energii pobraliśmy sto osiemdziesiąt pięć kilowatogodzin energii elektrycznej, ale aż sto dwadzieścia osiem kilowatogodzin ta instalacja pobrała sobie z sieci energetycznej na doładowanie akumulatorów i na swoją pracę. No, jak mieliśmy kilka pochmurnych dni pod rząd, no to energia w magazynie energii się skończyła i musieliśmy posiłkować się energią z sieci. A ponieważ ten mały falownik hybrydowy nie ma opcji, <clears throat> przynajmniej ja nie znalazłem wyłączenia możliwości czy też konieczności ładowania akumulatorów z sieci, no to ładowały się najmniejszym możliwą wartością prądu. No i tak, w taki oto sposób pobraliśmy z sieci sto dwadzieścia osiem kilowatogodzin energii elektrycznej, ale bilans i tak jest dodatni, bo zyskaliśmy dzięki tym kilku panelom i magazynowi energii aż pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin darmowej energii.
Wynik jest lepszy niż w listopadzie, co na pierwszy rzut oka mogłoby dziwić, ponieważ w grudniu są krótsze dni, mniej słońca, a wynik jest lepszy. Ale spowodowane jest to dwoma czynnikami. Po pierwsze, w grudniu nasz mały magazyn energii elektrycznej powiększył się <clears throat> z dwunastu i pół na siedemnaście i pół kilowatogodziny i dodatkowo w tej instalacji, co możecie czy też mogliście zobaczyć na jednym z moich filmów, pojawiły się dwa dodatkowe panele fotowoltaiczne zainstalowane prawie pionowo, co w zimie ma kolosalne znaczenie i co poprawiło wynik, jeśli chodzi o pracę tej instalacji fotowoltaicznej. Bo jeszcze w listopadzie moc paneli to była, to było jeden przecinek dziewięćdziesiąt dwa kilowatopika, a w grudniu było to już dwa przecinek osiemdziesiąt osiem kilowatopika mocy <clears throat> paneli zainstalowanych. I dzięki temu wynik grudniowy jest lepszy od wyniku listopadowego. I co bardzo miło mnie zaskoczyło, czego się nie spodziewałem, to w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku instalacja, mm, ta instalacja mała, hybrydowa z magazynem energii pozwalała, czy pozwoliła nam zaoszczędzić tysiąc trzysta trzydzieści jeden kilowatogodzin energii elektrycznej. Taki jest bilans. Bardzo mocno dodatni. Nie spodziewałem się, że te kilka paneli i magazyn energii potrafią wygenerować tak duży zysk. A jeszcze w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku magazyn energii miał pięć kilowatogodzin pojemności, a w grudniu ma już siedemnaście i pół kilowatogodziny pojemności. A moim celem, który chciałbym osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jest, y, dołożenie jeszcze jednego lub dwóch akumulatorów w tej instalacji, żeby magazyn miał dwadzieścia kilowatogodzin użytecznej pojemności, czyli dwadzieścia dwa i pół, dwadzieścia pięć takiej, y, teoretycznej, bo wiadomo, że my nie wykorzystujemy pełnej pojemności magazynu energii, nie rozładowujemy go do zera i nie ładujemy do pełna, więc chciałbym, żeby takiej użytecznej miało dwadzieścia kilowatogodzin, a to wymaga dołożenia jeszcze jednego lub dwóch akumulatorów do magazynu energii. I pora na podsumowanie naszej, naszych instalacji za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zobaczcie, tutaj mam tabelę, w której Widzimy to, jak pracowały nasze instalacje on-gridowe i teraz w tym roku również ta hybrydowa czy off-gridowa, odkąd mamy je zainstalowane. A zainstalowałem instalację fotowoltaiczną pierwszą, pierwsze panele i pierwszy falownik uruchomiłem w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, a już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszystkie zainwestowane środki zwróciły mi się w oszczędnościach w rachunkach za energię elektryczną i od pół roku już, można tak powiedzieć, zarabiamy na fotowoltaice, przynajmniej jeśli chodzi o te instalacje <clears throat> on-gridowe. I tak, w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym nasze instalacje on-gridowe wyprodukowały dwanaście tysięcy dwieście jedenaście kilowatogodzin. Nie jest to najlepszy wynik, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku był on znacznie lepszy. Autokonsumpcja to dwa tysiące sto trzynaście kilowatogodzin, czyli siedemnaście procent całej produkcji. Bardzo mało, no kiepsko, no ale jak się nie ma magazynu energii, no to ciężko jest zwiększyć autokonsumpcję. Nawet gdybyśmy, nie wiem, w ciągu dnia prali, gotowali, sprzątali, piekli chleb, no to i tak ta autokonsumpcja może troszkę tylko się zwiększyć, niewiele. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do sieci energetycznej wysłaliśmy dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt osiem kilowatogodzin energii elektrycznej. A instalacja, mała instalacja, która off-gridowa czy też hybrydowa, która się w ciągu tego roku bardzo mocno zmieniła, wyprodukowała czy też wygenerowała zysk w ilości tysiąc trzysta trzydzieści jeden kilowatogodzin, czyli to jest ten, ym, ta wartość, ta różnica między tym, co z tej instalacji pobraliśmy, <clears throat> a tym, ile ta instalacja pobrała z sieci energetycznej. Więc to jest ten rzeczywisty zysk energetyczny. Y, Jeśli spojrzymy sobie na wynik kilowatogodziny do kilowatopika zainstalowanej mocy instalacji, no to wynosi on dziewięćset siedemdziesiąt. Powinien być około tysiąca, przy czym u mnie instalacje fotowoltaiczne, te on-gridowe, zainstalowane, panele są zainstalowane na dachu. Dach jest nachylony pod kątem około trzydziestu stopni, więc zimą te instalacje nawet w słoneczne dni pracują z około z mocą, mm, sięgającą pięćdziesiąt procent swojej nominalnej mocy.
A jak spadnie śnieg, no to ponieważ kąt nachylenia dachu jest mały, no to śnieg długo na tych panelach zalega, mimo że na tyle, na ile potrafię, to ten śnieg usuwam. No i ta produkcja też jest mniejsza. Ale w dwa tysiące, jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku śniegu mieliśmy niewielkie, niewielką ilość, bo chyba tylko dwa dni był jak na razie, więc no, produkcja była całkiem pokaźna. Ale tak, no i jeszcze ważne, że panele mam zwrócone na wschód, zachód i południe, więc nie ma tak, że latem panele generują maksymalną moc, ponieważ są wszystkie zwrócone na południe. Generują moc mniejszą, ale od wczesnych godzin porannych aż do późnych godzin wieczornych. No i stąd ten wynik, który niewiele od tysiąca odbiega. Jeżeli chodzi teraz <clears throat> o finanse, to tak. Instalacje w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, wszystkie nasze instalacje, czyli te on-gridowe o mocy dwanaście i sześć kilowatopika w panelach i ta off-gridowa, no, o mocy dwa przecinek osiemdziesiąt osiem kilowatopika już w tej chwili, ale to dopiero od grudnia, wygenerowały zysk w kwocie dziesięć tysięcy stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych. Jak dla mnie wynik jest kosmiczny, rewelacyjny. To są pieniądze, których nie musiałem wpłacić na konto Taurona za energię elektryczną w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i nie będę musiał jeszcze płacić rachunku za styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponieważ będę jeszcze miał zapas w tak zwanym magazynie sieci Taurona, ponieważ się rozliczamy w starym systemie net meteringu. A skąd takie kwoty? No tak, yy, autokonsumpcja to oszczędności czy też zysk w kwocie dwóch tysięcy osiemdziesięciu złotych. Energia <clears throat> wysłana do sieci po, po potrąceniu tych trzydziestu procent, ponieważ mamy ponad dziesięć kilowatopika w panelach, czyli Tauron pobiera sobie, czy tam odpisuje sobie trzydzieści procent tego, co wysłaliśmy do sieci, to ta energia dała nam oszczędności w kwocie sześciu tysięcy ośmiuset dwudziestu pięciu złotych. A ta mała instalacja off-gridowo-hybrydowa wygenerowała zysk w kwocie tysiąca dwustu osiemdziesięciu pięciu złotych.
Ale jak wspominałem, ta instalacja przez niemal cały rok była rozbudowywana, poprawiana, ulepszana i jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie co nieco rozbudowywana, więc ten zysk w kolejnych latach powinien być zauważalnie większy. I tak podsumowując, instalacje on-gridowe dały nam zysk w kwocie osiem tysięcy dziewięćset pięć złotych, a instalacja hybrydowa z magazynem energii tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. No i łączna kwota oszczędności to prawie dziesięć tysięcy dwieście złotych. Jak dla mnie jest to wartość, której no, nie spodziewałbym się, że tak będzie dobrze. Poprzednie lata to było trzy tysiące, pięć tysięcy, sześć tysięcy, ale dziesięć tysięcy mimo spadku cen energii elektrycznej, no nieźle, naprawdę rewelacja. Patrząc sobie tak na dane za cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to widzę, że produkcja energii elektrycznej z fotowoltaiki była nie niższa od naszego zapotrzebowania czy też zużycia w styczniu, lutym, marcu, listopadzie i grudniu, czyli pięć miesięcy. A przez siedem miesięcy w roku instalacje wyprodukowały więcej energii elek-, produkowały miesięcznie więcej energii elektrycznej niż potrzebowaliśmy, a nadwyżki były wysyłane do sieci. Więc gdybyśmy mieli w tych instalacjach on-gridowych magazyn energii o pojemności około dwudziestu kilowatogodzin, to przez te siedem miesięcy w roku moglibyśmy żyć w zupełnym off-gridzie, nie pobierając z sieci żadnej kilowatogodziny energii elektrycznej. <clears throat> A że nie mamy magazynu energii w tej instalacji off-gridowej, tylko mamy mniejszą instalację z magazynem energii, do której podłączona jest tylko część obwodów w naszym domu, no to, no to korzystamy z sieci Taurona. Ale tak czy inaczej przez siedem miesięcy w roku byliśmy na plusie i płaciliśmy, no, płaciliśmy w tych miesiącach tylko opłaty stałe w kwocie trzydziestu złotych miesięcznie, a to, co zgromadziliśmy w magazynie energii w ciągu tych siedmiu miesięcy, pozwoliło nam na rachunki no niemal zerowe również w październiku, w listopadzie, w grudniu i jeszcze będzie rachunek za styczeń również taki niewielki. I jeśli chodzi o tą małą instalację <clears throat> z magazynem energii, to zrobiłem sobie takie zestawienie <clears throat> przez ile dni w roku nie musieliśmy pobierać prądu czy też energii elektrycznej z sieci energetycznej. I okazało się, że przez sto osiem... Pamiętajcie, że ta Instalacja w styczniu miała pięć kilowatogodzin w magazynie energii, obecnie ma siedemnaście i pół kilowatogodziny. I w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przez sto osiemdziesiąt dni nie pobieraliśmy w tej instalacji energii z sieci energetycznej, czyli niemal pół roku moglibyśmy funkcjonować bez prądu z sieci. Wynik całkiem niezły i podkreślam, będzie w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym prawdopodobnie dużo lepszy, ponieważ magazyn energii i ilość zainstalowanych paneli jest większa. Ale tak czy inaczej, jak na taką malutką instalację, no to wynik jest bardzo, bardzo fajny. No i tyle, moi drodzy. Zaczyna się nowy rok, nowy Excel, nowe dane, nowe wpisy, nowe uzyski, nowe podsumowania. Zobaczymy, jak będzie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, gdzie to mamy? Nie był najgorszy, był takim średnim rokiem. Jeśli porównamy dwa tysiące dwudziesty czwarty z dwa tysiące dwudziestym trzecim, to nasze instalacje on-gridowe wyprodukowały o dziewięć procent więcej energii elektrycznej ze słońca. Jeśli porównamy sobie <clears throat> pracę instalacji fotowoltaicznych on-gridowych z rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim, to zobaczymy, że największą różnicę mamy w grudniu, ponieważ o, aż o czterdzieści pięć procent więcej energii elektrycznej instalacje wyprodukowały w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego w porównaniu z grudniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No, zasługa to głównie tego, że, że nie było śniegu i było kilkanaście słonecznych dni w całym miesiącu. Początek i końcówka były słoneczne. Później maj. Wynik lepszy o dwadzieścia jeden procent, a później sierpień. Wynik lepszy o dziewiętnaście procent. Yy, tylko w czerwcu i we wrześniu, tak, w czerwcu i we wrześniu produkcja miesięczna była niższa niż w roku poprzednim, więc jest nieźle. Nie było źle. Oby następny, czy też ten bieżący dwa tysiące dwudziesty piąty rok nie był gorszy od tego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a będzie, będzie dobrze. Jeśli chodzi jeszcze o nasze oszczędności finansowe, to tak jak wspomniałem wcześniej, nasze instalacje on-gridowe Yy, kwota, którą na nią wydaliśmy, zwróciła się nam w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Od tej pory oszczędzamy dzięki tym instalacjom fotowoltaicznym. I na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oszczędności wyniosły już cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy złote. I z każdym miesiącem ta kwota będzie się zwiększała. Instalacje pracują, prąd generują, z panelami nic się nie dzieje, z falownikami nic się nie dzieje. Wszystko działa tak jak należy. Więc jak widać, warto było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a później w dwa tysiące dwudziestym zainwestować w instalacje fotowoltaiczne, żeby teraz móc cieszyć się darmową energią elektryczną. <clears throat> Jeżeli chodzi o tą naszą małą instalację hybrydową, to koszt tej instalacji, jej zakupu, podzespołów i wszystkiego, co było, co, co było potrzebne do jej budowy, to szesnaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych. Do tej pory dzięki tej instalacji, dzięki magazynowi energii, bardzo ostrożnie szacując, zaoszczędziliśmy niemal dwa tysiące złotych, więc do zwrotu pozostało nam jeszcze piętnaście tysięcy złotych. Ja tutaj tę instalację budowałem głównie jako zabezpieczenie na wypadek braku energii elektrycznej, a przy okazji, jak widać, pozwala na niemałe oszczędności. A u Was powiedzcie, jak wygląda produkcja w grudniu w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Lepiej, gorzej, porównywalnie. Jesteście zadowoleni ze swoich instalacji, czy też wyłączacie wszystko, rwiecie kable, wyrzucacie to na złom, bo to nie warto. Ja uważam, że fotowoltaika się opłacała i się opłaca i się będzie opłacać, bo choćby kilka czy kilkanaście godzin darmowej energii w ciągu dnia to jednak jest spora oszczędność. A na ten moment <clears throat> żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Jak Wam się podobał mój film, moje gadanie, to zostawcie kciuk, subskrypcję i oczekujcie kolejnych filmów. A w następnym filmie za kilka dni pokażę Wam, ile kosztowało nas ogrzewanie domu energią elektryczną, w którym nie ma takiej prawdziwej pompy ciepło-powietrze, woda tylko jest jeden niewielki klimatyzator. Subskrybujcie i czekajcie na kolejne moje filmy. A póki co trzymajcie się ciepło, dużo słońca Wam życzę, dużo radości, uśmiechu, spokoju i do następnego filmu. Cześć!